Witajcie. Zgodnie z niemieckimi prognozami niemiecka gospodarka po raz drugi z rzędu będzie w fazie, miejmy nadzieję, że wyłącznie przejściowej recesji. Wiąże się to z tym, że nie jest już tak łatwo odzyskać należności od niemieckiego kontrahenta w sposób dobrowolny. Innymi słowy, kontrahenci niemieccy nie zawsze będą chcieli nam zapłacić. W związku z tym chciałem w dzisiejszym podcaście powiedzieć, w jaki sposób najtaniej i najszybciej możecie uzyskać tytuł wykonawczy, a więc nic innego jak wyrok, który uprawnia Was do wszczęcia egzekucji na terenie Niemiec. Takie postępowanie to jest nic innego jak postępowanie upominawcze. Pierwszym krokiem takiego postępowania jest nic innego jak złożenie wniosku w formie elektronicznej w sądzie berlińskim. Tytuł, który wówczas otrzymujemy, nazywa się Mahnbescheid i jest to nic innego jak rodzaj wyroku nakazowego. Wniosek elektroniczny, który zgłaszamy do sądu, nie musi być uzasadniony, nie musimy załączać do niego faktur ani innych dokumentów, tylko wyłącznie wymieniamy, na czym opieramy nasze roszczenie. Dużym plusem bardzo tegoż postępowania jest to, że kosztuje ono 6 razy mniej niż pełne postępowanie dowodowe. Zaś coś takiego jak taki Mahnbescheid jesteśmy w stanie uzyskać już nawet w przeciągu tygodnia, 2 tygodni od przesłania wniosku drogą elektroniczną. Następnie czekamy oczywiście, co zrobi z tym dłużnik, czyli czy złoży sprzeciw, czy też nie. I jeżeli nie złoży sprzeciwu w ciągu 2 tygodni od doręczenia mu właśnie Mahnbescheid, to jesteśmy przy kolejnym kroku, który polega na uzyskaniu tytułu wykonawczego nazwanego Vollstreckungsbescheid. Musimy złożyć odpowiedni wniosek do wcześniejszego wniosku, dzięki któremu uzyskujemy tytuł, który w przypadku, gdy ponownie dłużnik po zakreśleniu mu terminu dwutygodniowego nie złoży sprzeciwu, staje się wyrokiem prawomocnym, a więc takim, który już możemy składać do egzekucji w Niemczech. Jest to najszybsza i najprostsza droga, żeby uzyskać właśnie taki tytuł i dlatego w szczególności w sytuacji, gdy chcemy Zaoszczędzić zarówno czas, jak i pieniądze. Jest to oczywiście droga, którą powinniście Państwo wybrać. Pamiętajcie, że jeżeli dłużnik złoży nic innego jak sprzeciw na pierwszym albo na drugim etapie, czyli przy Mahnbescheid albo przy Vollstreckungsbescheid, to podejmujecie decyzję, czy chcecie dalej kontynuować całe postępowanie w drodze postępowania pełnego dowodowego, czyli w trybie normalnym, a więc w zasadzie nic nam nie grozi, jeżeli chodzi o to, czy chcemy iść dalej, czy chcemy poprzestać na tym etapie. Zapraszam do współpracy.